Czy to, czy to, to nie?
Ty, to jest za pięć minut, poczekaj.
O, już jest góra.
Jest?
Super. Ale duży, kurwy. Ja pierdolę.
Spokojnie z nim.
O ja pierdolę, jaki szczupak. O kurwa.
To się domyślę.
Spokojnie, Grzesiu, zmęcz go.
O ja pierdolę.
Trzeba chwytać.
O, bez ręki by się nie obejdzie. W łeb nie wejdzie, może kurwa przeletać. O kurwa.
Ty pomęcz go trochę.
Ale byk, ja pierdolę.
No bo zaraz urwie. Jeszcze niech, niech on postoi trochę.
Pociągnę do góry. Dam mu do góry trochę. Niech się kurwa męczy. I odjazd. Poszedł, kurwa.
Tak minęło. <laughs> piętnaście minut. Nie, pod, nie podkręcaj tak.
Ale byk, kurwa ty, ja pierdolę łeb.
To co, z boku?
Co?
Wierci z boku?
Człowieku, ale byk, kurwa.
Trzeba drugą dziurę wiercić.
Ale pójdzie, pierdolę.
Naprawdę drugą dziurę wiercić.
Nie, pierdolę. Ja słabo zapięty. Tylko, tylko zapięty jest. W, w lewo poszedł, nie? Znaczy w prawo poszedł.
Prawo.
O, jest, jest. Widzisz? Patrz, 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 patrz.
Widzę.
O kurwy syn.
Patrz, żeby trafić.
On za łeb, mordę nie jest zapięty wcale.
Gdzieś za bok.
Ale gaz.
Jest łeb.
To trzeba drugą dziurę wiercić. Idę po świder, bo nie wyjmiemy go.
Dziękujemy.
Kurwa.
<laughs> Myślicie, że ci to nie poszło.
I weź świder, drugą dziurę wywiercimy.
Nie, nic nie da druga dziura.
Nic nie da?
Myślisz?
Nie.
Bo on jest, nie wyjdzie, bo on za bok czepiony.
On za bok przyczepiony, kurwa.
W końcu go zmęczysz.
A tak on, wiesz, nie wyjdzie, bo łeb mu się zaklinuje.
Żeby on, wiesz, w świetkę stanął. O ja pierdolę.
Musi go podmęczyć jeszcze. Uważaj, żeby z ręki nie, nie urwał.
Żeby mordę wsadził mi tutaj w ten, nie? To było dobrze.
Spokojnie, spokojnie. Lekko żyłkę trzymaj.
Żeby on mordę, wiesz, wsadził.
Nie ma co na, na, na siłę go wyciągać.
Jak świecę zrobi, to będzie dobrze.
O, to trzeba go trochę pomęczyć.
Ale skurwysyn z wędki mało to nie ściągnął. Była, wiesz, kurwa, ja patrzę,
Ty, nie, może, może...
On stoi, widzisz tutaj.
słyszę tylko trr, trr. Dawaj świeczkę, do góry mordę sadzaj. Nie da rady wejść w mordę mu.
No ci mówię, trzeba drugą dziurę wiercić.
Weź mi za rękę. Wiesz, może ja to...
Go nie chycisz.
Uważaj na łapy. Bo zaraz wystartuję.
To doładuję.
Ci mówię, dawaj drugą dziurę. Nie ma to się pierdzielić. Weź idź świder, nie?
Nie, Krzysiu, nic nie da druga dziura. Bo nie wywiercimy z boku, nie?
Ja taka jak z boku?
Nie da się, bo albo, wiesz, możesz żyłkę zaczepić i przetnie.
No właśnie.
No.
On w międzyczasie weźmie gdzieś bujnie, bujnie na bok.
Go trzeba tak, no, go trzeba tak po prostu mulać, mulać.
O.
Jak dobrze pójdzie, to to wylezie. Ja mówię, żebym go tylko, wiesz, za, za skrzela złapał. No, otwórz, otwórz skrzela.
Patrz, żeby nie odczepić palcem niechcąco.
Ja pierdolę. Ale silny. O, ale kurwa.
On w żywiole swoim, a nie.
Ale już go miałem, no wiesz, już rękę wsadziłem, ale za silny jest, nie?
Już za ten.
Czekaj jeszcze trochę, niech on się pomęczy.
Już, już. Już jest mój. Chodź, chodź, kurwa.
Tak, fuj. <laughs>
Jeszcze trochę się...
Ale ładny, ładny, duży. No. Nie bój się, malutko. Nie daj się za skrzela złapać. Chodź.
Nie, nie.
Jeszcze go muszę pomęczyć, Grzesiu. Nie podpalaj się. Spokojnie, jeszcze go... Trzeba go trochę męczyć.
Weź na to
Niech on parę razy odjedzie. To już się tak zjebie.
No ale nie sądziłem, że na takiego małego żywczaka weźmie taki szczupak, nie? Trochę źle się, się zapiął, kurwa.
On bokiem gdzieś siedzi, nie?
Znaczy on morda z, z boku ma zapięty ten. Ale gdyby świeczkę zrobił, to bym go wyciągnął.
On za, za silny jest, żeby świeczkę zrobić.
Weź zatocz.
Już od paluchy?
Ty, ja idę po świder i drugą będę wiercił z boku.
Pociął, kurwa?
No już, za, za, za zapałeś gdzieś.
Ty. Dawaj, że tą dziur, drugą dziurę wywiercimy, ci mówię.
Nie, nic nie da.
Trzeba zaryzykować, bo inaczej go nie wyjmiemy.
Krzysiu nie da nic, druga dziura.
A to jak tutaj wywiercimy drugą.
Nie wywiercisz, bo ci świder ucieknie do tej dziury. Już ja robiłem to. Nic to nie da. Trzeba go próbować. Pójdzie to pójdzie, nie to nie. Raz to śmiech.
Ty, no ale spokojnie, jeszcze nie tak... Dawaj go wyjmiemy.
Ale ważne, że go widać chociaż, co?
To tylko łeb widać. Jak krokodyl.
No jak przerębel.
Nie, to wiesz, woda trochę też.
Swoje robi. No malutka. Nie bądź taka.
<laughs> Pocałuj tam w dupę wójta.
Żeby jej bardzo nie zmęczyć, bo kurwa padnie jeszcze pierdolona.
Nie, ta, teraz zimno nie padnie. Ale, y, że zimą y, tak walczy?
No szczupak wiesz, no to no kurwa. Szczupak to jest jednak szczupak. Wariatko.
No, no, stoi.
Jeszcze nie pójdzie. Patrz tylko na krawędź, bo żyły nie przeciąć.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. No nie no. <laughs>
Metrówkę, który ma?
Żaden nie ma metrówki.
Kurwa, nie macie metrówy?
Dawaj butami zmierz. Albo wędką zmierz.
Met, wędka ma sześćdziesiąt. Metra nie będzie, ale to jest to patrz jak się zapięła.
Ale kurwa potwór, ja pierdolę.
To już szybko, żeby nie odmrozić jej.
No. Gdzie tak się ona zapięła, pokaż.
Nie, no delikatnie.
Wędkę. Uważaj.
Ty Narek nie masz szczypiec, co?
A nie.
Ale ikry ma, kurwisko.
No.
Piękna gadzina.
No i wędkę jej wsadzimy w gębę.
Zwijaj, czekaj. Tam. Dobra, zwijaj.